W związku z wyborami do Parlamentu Europejskiego słuchacze Świętochłowickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku spotkali się m.in. z posłanką Mirosławą Nykiel, która kandyduje w tych wyborach, by rozmawiać o funkcjonowaniu Parlamentu Europejskiego i uwarunkowaniach rządzących europejską polityką.
Przyznam szczerze, że z uwagi na to, że jesteśmy już od 15 lat Europejczykami w Unii, wydaje mi się, że warto o tej Unii wiedzieć coraz więcej. Nasza rola w Unii wzrasta i trzeba o tym rozmawiać, trzeba dyskutować. Wydaje mi się, że mamy powody do zadowolenia z tej rocznicy, bo rzeczywiście Unia dla Polski wiele zrobiła. Myślę, że warto podkreślić, że w tych słowach mieści się kwota ponad 100 miliardów złotych bezzwrotnej pomocy. O tym się na co dzień nie mówi. Najczęściej ostatnio słyszymy na linii Warszawa-Bruksela dość niemiłe dialogi. W związku z czym zaproponował zarząd uniwersytetu słuchaczom debatę na temat, czy Unia jest potrzebna Polsce i czy Polska jest potrzebna Unii. To jest niezwykle ważne, żebyśmy z pełną świadomością naszej roli i wagi naszego głosu 26 maja poszli do wyborów.
A będzie z kim dyskutować, bo dzisiaj zacni goście.
Więc do debaty dzisiejszej zaprosiliśmy kandydatkę do Europarlamentu, panią poseł kilku kadencji Sejmu RP, panią Mirosławę Nykiel oraz naszego wykładowcę, doktora socjologii politycznej, doktora Marcina Gacka z Uniwersytetu Śląskiego. Myślę, że oboje państwo będą odpowiadać na zadane im pytania i niezwykle rada jestem, że mogę tak zacnych gości przedstawić swojemu gronu słuchaczy.
Chciałabym porozmawiać z paniami, z panami o tym, co jest najważniejsze z punktu widzenia Polaka w Unii Europejskiej. Myślę, że dużą część spotkania poświęcimy też na mój program, bo on jest dedykowany seniorom. Stąd zabiegałam o spotkanie z seniorami, bo takim hasłem moim jest oparte moje hasło na trzech filarach, na rodzinie i tutaj wybrałam seniorów w tej rodzinie, bo przypomnę, że w województwie śląskim jest 1 100 000 seniorów i zadedykowałam im program opaski na ratujące życie i zdrowie, czyli dostęp do telemedycyny z funduszy unijnych, bo chciałabym, żeby właśnie nasi seniorzy mieli podobnie jak w Europie możliwość ratowania życia lub zdrowia w sytuacjach zagrożenia. A wiemy, jak to bywa z naszym szlachetnym zdrowiem, że niestety, czy nam się to podoba, czy nie, w którymś momencie nie dopisuje.
To jedna sprawa. Druga sprawa, będę chciała porozmawiać z Państwem o przyszłości Europy. Dużo się mówi o Brexicie, o konsekwencjach. W Polsce są żywe też tendencje do wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. Na ten temat chcę też porozmawiać i przedstawić swój punkt widzenia.
Seniorzy zgromadzeni na debacie z uwagą wsłuchiwali się w dyskusję i chętnie zadawali pytania prelegentom.